Szczęść Boże na pierwszym odcinku Q&A, czyli wy pytacie, ja odpowiadam na pytania, które zostawiacie w komentarzach albo przesyłacie do mnie w wiadomościach prywatnych. Oczywiście nie będę w stanie na wszystkie naraz odpowiedzieć. To będzie się działo czasami raz na tydzień, czasami trochę rzadziej, w zależności od tego, jak tam będę miał z czasem i innymi jakimiś tam rzeczami. Drodzy, na pierwszy ogień idzie pytanko, które znalazłem w komentarzu pod filmikiem o Ewangelii. Jestem ciekawa, czy ksiądz jako przedstawiciel Kościoła katolickiego odniesie się do sprawy, która ma miejsce w Kanadzie. No i w podobnym stylu dostałem wiadomość prywatną. Ksiądz robi odcinek o Kanadzie, nie może ksiądz milczeć w tej sprawie. Dla tych, co są niewtajemniczeni, drodzy, no w Kanadzie doszło do makabrycznych znalezisk. Otóż okazało się, że w Kanadzie w XIX wieku były tak zwane szkoły rezydencjalne dla dzieci z rodzin autochtonicznych, czyli dla mieszkańców, które tam były, zanim przyjechali biali osadnicy. No i okazało się, że w tych szkołach, które prowadziły kościoły chrześcijańskie, przede wszystkim no, kościoły katolickie, ale także protestanckie, no dochodziło do strasznych rzeczy. Tam dzieciaki w ogóle były sprowadzane siłą. Czyli przypuszczam, szli do jakiegoś tam plemienia tubylczego, zabierali im dzieciaki, no i na siłę tam wszystkie dzieciaki zamykali. Mieli tam w szkole bardzo surowy tryb funkcjonowania, budzili ich chyba o 5:30 albo o 6:00, były modlitwy poranne, a potem lekcje i potem różne jakieś tam zajęcia. No to, co cechowało te szkoły, to rygor, ale przede wszystkim nieludzkie podejście do tych dzieci, którego celem było to, aby z tych dzieciaków wyplemić wszystko to, co plemienne i ukształtować z nich nowych Kanadyjczyków. Dzieciaki, z tego co się okazało, były przetrzymywane w tragicznych warunkach, dzieciaki były poddawane podobno torturom, dzieciaki były jakoś tam szczute jeden na drugich. Była też tam bardzo duża śmiertelność, bo jak były jakieś choroby, jak były jakieś zakażenia, to się nimi mało przejmowano, więc jak jakieś dziecko umarło, no to się po prostu je błyskawicznie chowało. Jak ich było dużo, to w jakichś grobach masowych. Podobno dochodziło też do wykorzystywania seksualnego, również przez osoby kościelne, więc masa zła, masa nieludzkich jakichś czynów. No i coś absolutnie dramatycznego, no i co okropne, że próbowano tę sprawę jakoś tak po cichu załatwić, czyli próbowano przemilczeć istnienie tych szkół i po prostu wyprzeć to ze świadomości. Sprawa niedawno powróciła, odnaleziono groby masowe ciałami kilkuset dzieciaków, no i wszczęto dochodzenie. No i drodzy, no, z tego co tam wyczytałem, no to wina Kościoła tutaj jest obiektywna. Te szkoły rezydencjalne w większości były prowadzone przez księży, przez siostry zakonne. W tych szkołach dochodziło do tragedii, to jest też obiektywne. Co Kościół powinien teraz robić? No na pewno jeżeli coś zrobił źle, to za to odpowiedzieć. W jaki sposób?
No adekwatne do sytuacji, czyli jeżeli wykażą zaniedbania konkretnych osób, no to one powinny być ukarane. Jeżeli będą rodziny, które będą domagały się odszkodowania za to, że ich dziecko tam zostało zamordowane, to te rodziny na pewno powinny otrzymać pieniądze. No i oczywiście za wszystko powinno się przeprosić i robić wszystko, aby tego nigdy więcej nie było. Z drugiej strony, no teraz znów widać, że jest generalnie hasło ksiądz to pedofil. Ja jestem teraz na nowej parafii, wspaniały. Ale niedawno w nocy idzie jakaś ekipa i się drze: pedofile, zginiecie za Kanadę. Ja wtedy jeszcze w ogóle tego tematu nie kojarzyłem, bo się przeprowadzałem, także tam te wiadomości światowe trochę mi uciekały. No ale znowu jest tak, gdzieś ktoś odwalił, no i na wszystkich patrzy się przez perspektywę tych osób. Oczywiście ja mam świadomość tego, że to jest jakaś tam forma odreagowania, frustracji na to, że ktoś, kto powinien odpowiadać za to, tego nie robi, no ale takie mówienie, że teraz wszyscy są tacy sami, naprawdę jest krzywdzące i też trochę irytujące. Tym bardziej, że wiecie, no generalnie to, że te szkoły były takie, a nie inne, to nie jest tak, że Kościół sobie wymyślił. To konkretni ludzie stworzyli myślenie, że ludy autochtoniczne, czyli takie te tubylcze, są gorsze od tych białych. I to nie wymyślili księża, tylko były konkretne nurty myślowe, które mówiły, że my jesteśmy lepsi, oni są gorsi. Więc teraz trzeba zrobić wszystko, żeby ci gorsi stali się tacy jak my, albo najlepiej, żeby ich wytępić. To konkretni ideolodzy zaczęli mówić, że te dzieciaki jak się wyrwie od rodziców, to da się je tak plastycznie ukształtować, że będą tacy, jacy my będziemy chcieli. I drodzy, to wymyśliły bardzo inteligentne, bardzo elokwentne osoby. I warto byłoby zobaczyć, kto za tym stał, kto tą ideologię tworzył, ale też zastanowić się, czy obecnie nie ma podobnych zagrożeń ideologicznych, które w XIX wieku doprowadziły do tragedii. To tyle z pierwszego Q&A. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają, którzy dokonują jakichkolwiek wpłat, bo to dzięki Wam kanał się rozwija, no i jestem też w stanie robić z młodzieżą jakieś tam kolejne rzeczy. Ostatnio mieliśmy spływ, jakieś tam akcje charytatywne, przed nami pielgrzymka, także to dzięki Wam się to wszystko udaje. Dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia wkrótce, z Bogiem.